Dzień doberek, dzień doberek. Dzień dobry, cześć i czołem. Dochodzimy, dochodzę do przejazdu kolejowego na linii D dwadzieścia dziewięć sto siedemdziesiąt trzy, miejscowość Jejkowice. Tu w Jejkowicach jest nastawnia, posterunek odgałęźny. Yy, ogólnie to jest szlak Rybnik-Sumina. Linia sto siedemdziesiąt trzy Rybnik-Sumina, szlak Rybnik R B C, posterunek odgałęźny Jejkowice, P O D G. Zaraz wam to pokażę, jak to wygląda. Godzina jedenasta piętnaście. No, zobaczymy. Tutaj mi tą linią jeżdżą wszystkie koleje śląskie, koleje śmieszne. Zawsze zapominam i do końca życia u mnie będą śmiesznymi. I proszę ja was, yy, no bo linia sto czterdzieści od Rybnika towarowego przez Rydułtowy Niewiadom Suminę Wieś, to proszę ja was jest, rewitalkę tam robią. Tutaj wszystkie koleje śmieszne są przez sto czterdzieści Jejkowice trasowane. Dobra. Nastawnia z P O D G Jejkowice. Jak to wygląda, zaraz sobie zobaczymy. Kierunek Sumina. Troszkę wietrznie jest, ale myślę, że damy radę. Kierunek Rybnik. Tu gdzieś, gdzieś będę czekać. A może sobie tam przejdę dalej za te semafory, na ten szlak. No zobaczymy.
Coś od strony Rybnika się tutaj, od R B C zapowiada, że tutaj coś śmignie. No i proszę ja was, kochani moje, taka sytuacja, jak przed chwilą, to, to naprawdę, no zdarza się, zdarza się. Jest, jestem w szoku, bo tutaj ta dyżurna, ta dyżurna, która dzisiaj ma służbę, spytała się mnie, co tutaj robię. No to ją poinformowałem. No proszę pani, co tutaj robię? No nagrywam, stoję i będę nagrywać. Ale nie wolno nagrywać, jest zakaz. Od, od, yy, bardzo dawno jest zakaz nagrywania i na stacjach, i na szlaku. Ja mówię, wie pani co, pani chyba czasami komuny żyje. Mówię, nikt mi nic nie zrobi, bo pięć metrów zachowuję odległości od torów i mogę sobie stać i mogę sobie tu nawet, nie wiem, grilla robić. I mało kto będzie miał jakieś problemy do mnie, bo ja nic złego nie robię. No i straszyła mnie, że zadzwoni po sokistów. No niech dzwoni. Czekamy, zobaczymy. Jak przyjedzie, to nagram. Zobaczcie, jak piękny duet. Eko. sto osiem trzy zero osiemnaście jeden. S M cztery dwa dwa pięć piętnaście. No i mega składzik, mega duet. No i wracając, no powiedziałem, że proszę pani, pani jest źle poinformowana. Niech pani dzwoni i do, do, do prezydenta, nie wiem, do sakistów, do, do wszystkich możliwych. Ja tutaj sobie będę stał i mnie stąd nikt nie wygoni. To was ostrzegam tutaj. Dyżurna ruchu w okularkach. Nastawnia Jejkowice. Tu nie wolno stać. Jest zakaz, no. Śmiechu, kupa śmiechu. Naprawdę, padłem, kwiczę, leżę i kwiczę. Tu jedzie od strony Suminy. Być może jakieś kolej śmieszne, ale jakieś R P jeden. Zaraz zobaczymy, co to będzie się wyłoni. No, za tego pagórka. O. No. Byku. jedenaście pięć pięć.
Puste lawety. Stówką tutaj śmiga. Jedzie jakiś prywaciarz. Też od strony R B C. Klas czerwony chyba. Skład D B. Ja, czerwony, ładowny skład. Klas sześćdziesiąt sześć. Piękna maszyna. sześć sześć dwa dwa siedem. Ale pięknie po rozjazdach poszedł. czterdzieści pięć minut minęło. Trzeci skład. Jest ok. No i widzicie, na słowach się tylko skończyło. No. Żadnej policji, żadnych sokistów. Kobieta zamknęła, trzasła oknem i się chyba zajęła pulpitem sterowniczym. Oni moi, tu się zapowiada teraz skład śmieszny. Kolei śmiesznych. Racibórz Katowice. trzy cztery minuty temu odjechał z Suminy. Prawdopodobnie będzie taka eśka. Ja. Jakieś kiblowate R P jeden. Dobra. Czekamy. Chyba kibel. Stawiam na dwa dwa cztery. osiem dziewięć dwa. osiem dziewięć dwa kibelek. Przesuniemy się trochę w stronę Suminy. Pójdziemy, zobaczymy. Tutaj nastawnia. Pójdziemy tam zobaczyć.
Wzdłuż torów. Na ten przejazd, gdzie ten bombardier tam jest postawiony. Ale tam zaś mamy te sygnały dźwiękowe. To mi się nie podoba. Bo zaś skład jedzie, to tam te, te plimkanie, te plim, plim. To też idzie dostać jobla z tym. Chyba że tam jeszcze jest jedna miejscówka taka. Za tym przejazdem jeszcze dalej w stronę Suminy. Dobra, póki co. No, póki co to idziemy. Tu piękną miejscówę wyczesałem. Wzdłuż torów. No jakoś dziesięć minut marszem od tej nastawni w Jejkowicach w stronę Suminy. O, tu się fajnie wypoziomuje. O! Już coś jedzie. Dobra, szybko muszę iść na ten piękny poziom, żeby tu łapnąć, bo tam taką górkę miałem. Ale coś jedzie. R B C. Mamy. Dobra, widzę trójkąt. A to będzie kolej śmieszne. No dokładnie. Śmieszne jadą. Katowice, Racibórz. No. Co to jest? piętnaście siedem pięć? piętnaście trzy trzy. piętnaście trzydzieści trzy. Dobra. To tu będę miał fajnie. Tu postoimy. No, to tu mamy warunki idealne. Słoneczko świeci mi za mną, czyli oświetla szlak. Mamy warunki idealne z dwóch stron. Zobaczcie. Raz, kierunek Rybnik, kierunek Sumina.
Dobra. Podczas nudów. Muchomor sromotnikowy. Zabójca. Kochani, na horyzoncie od Rybnika. Autobus. Nie wiem, co to za lokomotywa, bo jest za daleko. No zaraz się to... Chyba Polmieczka. Chyba. Nie wiem. Zaraz zobaczymy. E, siódemka. W duecie. Kolprem. E U zero siedem sto trzy dziewięć. E U zero siedem sto trzy cztery. Siódemeczki na ukrotnieniu. Z jednej lokomotywy steruję dwoma lokomotywami, drugą lokomotywą. Jejkowice, tylko posterunek. Jest to gmina w powiecie rybnickim. No i powiem wam tak, jakby tutaj zrobili przystaneczek osobowy i puścili jakieś składy, to pasażerowie by na pewno skorzystali. Bo tu dużo, bardzo dużo osób jeździ autobusami komunikacji miejskiej do Rybnika. I wiadomo, no, do pracy jeżdżą, na jakieś duże zakupy, sklepy, galerie. No i tutaj jakby miasto pomyślało, gmina dogadała się z miastem i z kolejami, no to mogliby tu stworzyć przystaneczek. Za piętnaście minut minie dwie godziny. Jeszcze godzinkę tu postoję. Będzie vlog trzygodzinny ze szlaku. Tu mamy jakiś towoz albo luzak od strony Suminy. Chyba luzak. Byk.
Byku dziewięćset trzy. Kierunek Rybnik. Śmieszne. Do Raciborza. Co to za jednostka? TikTok. Albo dwadzieścia jeden. Chyba trzy człony zaraz. Ja. Albo TikTok. O. Coś będziemy mieli od Suminy. Bo tam w oddali na semaforze przy posterunku odgałęźnym jest zielone. Czyli zaraz tu coś śmignie. O nie, no nie mogę. Znowu śmieszne. Myślę, że teraz nie pojadą śmieszne. Ech, tak to jest, no. Może coś za tymi osobówkami wyruszy. piętnaście trzydzieści trzy to jest ten, co jechał. Wraca z powrotem na Kato. Dwa pociągi, co teraz jechały, to to były relacji ten pierwszy Rybnik Racibórz, a ten drugi Racibórz Rybnik. A Katowica nic z Katowic nic nie było teraz. W Rybniku mają skomunikowanie. Krzyżo-, krzyżowanie z Katowicami. Proszę ja was. Wodzisław Śląski i bodajże Pszczyna. No i tu mamy Towosa. Byczo. Od Rybnika. dziewięć trzy dwa.
Próżny skład na Sumina. Kochani moi, czternasta czterdzieści. Trzy i pół godziny za mną. Będę kończył powolutku. No i będę się udawał do domku. Jeszcze w międzyczasie będę wzdłuż torów szedł, to tam się może coś napatoczy. No zobaczymy. No to jest jak jest, no. Trzy prywaciarze, Cargo dwa razy, cztery razy K S K. Jakieś auto mi przyjechało jeszcze. Cztery razy K S K, no. Może być. Nie ma źle. To dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Oczywiście, oczywiście dajcie jeszcze łapę. Albo tak, albo tak. No i zapraszam do komentowania oraz subskrybowania mojego kanału IntercityPrzemo dwa dziewięć. Więc bądźcie zdrowi. Bajo, trzymajcie się.